Byłam w szoku normalnie, mówię, nie, nie, jak to możliwe, że z takiego czegoś zrobić coś takiego, nie?
Teraz można posiedzieć, kawkę wypić, o, pracę chałupniczą robić, chorągiewki, stoły są.
No. Tak ze stolikami wychodzili.
A bo pani tak w ten sposób pracuje, tak?
Tak, tak. Tu dużo z nas pracuje właśnie. Ale zawsze też spotykaliśmy się czy na grillu. Wodę będziemy mieli pitną do popicia już od razu. <laughs> Nie musimy iść do domu. No tak, taka prawda jest.
Nie trzeba patrzeć już pod nogi, prawda?
No.
Jakie maleństwo idzie.
Właśnie, te dziury.
Uważać, uważaj, bo się przewrócisz.
No.
Nogi do góry.
To ładnie wyszło, nie?
Długo trwały te prace wszystkie?
Nie wiem, 3 tygodnie tam bez... No.
Przyjemnie było tak patrzeć, jak to się wszystko zmienia.
No i w ogóle teraz, jak to efekt tego, nie? To zobaczysz. Wtedy było tylko mur i dziury w chodniku, nic więcej, a teraz i zieleń, i ławeczki.
Czyli rozumiem, że pani nie żałuje, że zrobiła podwórko.
Nie, w życiu. Jak będzie jeszcze na remont kamienicy, to zgłoszę.
Jak wam się podoba nowe podwórko?
A teraz zrobili na
Fajne jest? Z tego co pamiętam, to miałeś urodziny sobie robić tutaj.
22 września 9.
Robisz? Dziewiąte? Zaprosisz kolegów?
Tak.
No więc Allegro się ze mną skontaktowało, czy bym nie zaprojektował i nie wykonał tych podwórek, które zostaną zakwalifikowane do tej akcji. No, wyraziłem ochotę, było dla mnie ciekawa, no wiadomo, ciekawe wyzwanie zawodowe ze względów przede wszystkim na wielkość i klimat tych tutaj różnych podwórek. No, zakwalifikowały się do pierwszego etapu 5 podwórek, później z tych 5 Allegrowicze wybrali 3 podwórka. Ja właśnie chciałem powiedzieć, że ja właśnie byłem tutaj głównym tym, który chciał, żeby Bydgoszcz by się zakwalifikowała, bo bardzo mi się spodobały zdjęcia przesłane przez tą panią. Na zdjęciu był stary rower, wisiało pranie, bardzo mi się spodobało i widziałem właśnie ten zarysy tego muru. No i później na wizji lokalnej okazało się, że mam rację, że to był strzał w dziesiątkę, było bardzo fajne, to najbardziej chyba klimatyczne z tych, chociaż no nie można też tak powiedzieć, bo Bytom ma swój urok też bardzo, Środa tak samo, no ale mi osobiście, powiem szczerze, najbardziej się spodobała Bydgoszcz. No jak przyjechaliśmy na wizję lokalną, no to wtedy coś tam już sobie musiałem wymyślić, tak, co tu zrobić, nie? Bardzo małe jest podwórko, zgodzicie się panie, że jest bardzo małe i chodziło o to przede wszystkim, żeby ono nie zatraciło swojego charakteru użytkowego, bo tutaj na całości kiedyś, tak jak mamy teraz w części takiej jakby gospodarczej, tak bym to nazwał, mamy sznurki na pranie, tak? To kiedyś te sznurki były na całości, wszędzie, nie? Na całym podwórku. No więc ja przyniosłem tą część gospodarczą na sam koniec, żeby ona nie przeszkadzała funkcjonalnie, żeby to było jak najlepiej.
No i później, jeśli chodzi o miejsca wypoczynkowe, zrobiliśmy tego troszkę więcej, nie? Cały obszar jest podzielony na mniejsze przestrzenie. Przede wszystkim chodzi o to, że jak rośliny zarosną te pergole, to skróci się linia widokowa, nie będzie to podwórko się dawało takie długie, takie kichowate, tylko będzie bardziej miało taki lepszy, ciekawszy kształt.
Proszę Państwa, przejęliśmy Państwa podwórko we władanie na kilka ostatnich tygodni i w tym czasie podwórko przeszło niesamowitą metamorfozę. Byli Państwo świadkami tego, co się tutaj działo. Pomagali też Państwo. Także w tej chwili w ten symboliczny i oficjalny sposób przekazujemy Państwu podwórko w Państwa władanie. Przecinamy. Tak. Podwórko odnowione w 2009 roku w ramach akcji Zielone Podwórka zorganizowanej przez All for Planet, Fundację Proekologiczną Allegro przy współpracy z Philips Lighting i Dziennikiem Fakt.